No ty z tą czapką to w ogóle.
Dzień dobry. Dlaczego jesteś na środku?
Gwiazda.
3, 2, 1. Przestań. Okej. 3, 2, 1. Cześć kochani! Co ty robisz? 3, 2.
Chodź, wyśmiejemy się najpierw, później za chwilkę. Hej, okej.
3. No przestań się śmiać!
3, 2, 1.
Poczekaj, nie cicho.
3, 3, 2, 1.
3, 2, 1. Hej!
3, 2, 1. Kurwa. No patrz.
Jak ja mam z nią nagrać? Widzicie, jaki to stres dla mnie? Czy wy nie rozumiecie tego, do czego wy mnie zmuszacie?
Dawaj od początku.
3, 2. Okej. No co się śmiejesz?
No cicho.
3, 2, 1. Hej kochani!
Hej kochani.
W tym samym czasie! 3, 2, 1. Hej kochani!
Hej kochani.
No to ci powodzenia życzę, jak ty będziesz teraz poważna.
No.
Okej.
Hej kochani. No hej kochani, mów raz, raz, dwa, trzy.
3. Okej.
Raz.
3. No
Raz, dwa, trzy. Hej kochani.
nie, 3, 2, 1.
A, 3, 2, 1.
Okej. 3, 2, 1. Hej kochani!
Hej kochani. Jak dwa klauna. Hej kochani.
Dobra, i teraz gadamy dalej.
Ja bym na tym YouTubie kariery nie zrobiła, już wiem na bank.